No ale
Kongres Nowej Prawicy, proszę.
Berkowicz, Nowa Prawica. Panie pośle, pan tu dużo o obiet- obietnicach, zamiarach mówi, a ja jak się dowiedziałem, że gościem programu będzie przedstawiciel Platformy Obywatelskiej, pomyślałem, po co miałbym pana pytać o zamiary partii w sytuacji, w której pański lider Donald Tusk w dwa tysiące siódmym roku powiedział takie słowa: tylko facet, który nie ma prawa jazdy, może wydawać takie pieniądze na fotoradary. Po czym szpikuje całą Polskę fotoradarami. Po co miałbym pytać pana o cokolwiek w sytuacji, kiedy już premier Donald Tusk złożył przysięgę, cytuję, przysięgam Polakom, mówi Donald Tusk, że każdy, kto zaproponuje podwyżkę podatków, zostanie osobiście przeze mnie wyrzucony. A później podwyższyliście V A T, podwyższyliście akcyzę, podwyższyliście składkę rentową i zlikwidowaliście szereg ulg podatkowych. I w związku z tym, ponieważ y, wasza partia ma zerową wiarygodność w tym, co mówi, ja zadam panu takie pytanie, żeby pan nie miał interesu, żeby skłamać. Co pan, panie pośle, dzisiaj jadł na śniadanie?
chyba co, no, y, musiałbym zapytać żony, czy, bo to żona zawsze mi śniadanie w niedzielę, dzięki Bogu, przygotowuje.
Jak pan nie pamięta, jak pan nie pamięta, co jadł, to nie dziwię się, że nie pamięta pan programu Platformy.
Jem, jem, zawsze, jem zawsze karnie i nie było, nie, nie było tam kawioru, żeby pana uspokoić. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, jeżeli chodzi o politykę podatkową, to niech pan e, nie przesadza e, z tymi tezami, które pan w tej chwili wygłasza, że myśmy podwyższyli podatki.
W której tezie powiedziałem nieprawdę?
Generalnie e, trzeba jasno sobie powiedzieć, to co powiedziałem już wcześniej, nasze, nasza korekta tymczasowa, jeżeli chodzi o V A T, jest tylko korektą, żeby zrównoważyć budżet w, w niełatwym czasie kryzysu.
Podwyższyliście podatki?
Powiedziałem panu, że obniżyliśmy w dwa tysiące szóstym roku podatki i jest wielkim wyczynem, że mimo że z lewa i z prawa wszyscy mówili podwyższyć podatki, podwyższyć podatki, mieli to w programach.
Podwyższyliście podatki.
Myśmy tego nie zrobili. To jest zasługa oczywiście rządu, ale wszystkich Polaków, że w, jak, w jakiś sposób każdy swoją pracowitością, zaradnością wpływał w tym trudnym czasie i dziś wpływa na to, że Polska jest w tym miejscu.
I pytanie zadaje
I wielkie, wielkie dzięki wszystkim Polakom.
P J N.
Ja uważam, że śmiejecie się państwo ze spraw bardzo poważnych, a nie pytacie mnie o rzeczy, w których miałbym gorsze problemy. Uważam, że to ten program
No to
Podwyżka podatków, której
trochę,
zobaczmy, może
dokonaliście, jest bardzo poważną rzeczą i dotyczy portfeli każdego Polaka.
trochę zaczyna być infantylny, infantylny.
Nowej Prawicy dziękujemy.
Także
P J N, bardzo proszę.
Zacznijcie się traktować poważnie.
Panie pośle, musimy troszeczkę przyspieszyć.
Proszę bardzo.
Koniec programu za rogiem.
Wiktoria.